Szanowni Państwo, serdecznie witam na konferencji prasowej po meczu Suzuki pierwszej Ligi Mężczyzn, Miasto Szkła Krosno, Sensation Kotwica Kołobrzeg, zwycięstwo drużyny gości osiemdziesiąt cztery siedemdziesiąt trzy. Witam trenera naszych gości, pana Rafała Franka. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Witam również zawodnika drużyny z Kołobrzegu, Szymona Długosza. Dobry wieczór, Szymon.
Witam serdecznie.
Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do spotkania.
Po pierwsze, yy, chciałbym, może nie chcę się powtarzać, pogratulować zespołowi z Krosna, bo wiedzieliśmy, że, że Krosno będzie walczyć o życie i będą, będą bić się z nami jak równy z równy i nie będą mieli dla nas respektu. I to pokazała pierwsza kwarta. Zespół, który miał w nogach środowy mecz. Myśmy nie grali w środę, a, a wyglądaliśmy odwrotnie, jak to my byśmy grali w środę. Więc no nie wyszliśmy dobrze w mecz defensywnie. Do przerwy już wynik oscylował przy remisie. W szatni pewne rzeczy sobie wytłumaczyliśmy. Konkretne decyzje padły. Chcieliśmy zespół, zespół z Krosna zatrzymać w kontrataku, żeby nie zdobyli żadnego punktu w drugiej połowie. I, i, i wiedzieliśmy, że to nie jest nasz, nasz mecz w ataku, możemy tego nie, prze, nie przepchać atakiem. Zagraliśmy mega mocny defense i, i, i wydaje mi się, że te dwadzieścia sześć punktów straconych w drugiej połowie e, to jest klucz do sukcesu i, i, i zespół, kiedy nie idzie mu w ataku e, i, i, i ma też, frustruje się na pewnego rodzaju sytuację na meczu, może tylko i wyłącznie wyciągnąć mecz defensywą i, i tutaj słowa uznania dla moich chłopaków. E, zagrali kapitalnie drugą połowę, bili się do upadłego i, i, i postawiliśmy bardzo mocne warunki. To nie wystarczyło e, dla zespołu z Krosna, żeby podjęli walkę na koniec. Ten mecz jest dla nas, bardzo się cieszymy, ale to był ciężki mecz, jeszcze raz mówię, to był bardzo ciężki mecz i gratulacje, bo pierwsza połowa była bardzo ciężka dla nas i cieszę się, że na koniec to my jesteśmy wygrani. Życzę dla zespołu, dla zespołu z Krosna wygranych meczy w, w kolejnych rundach, bo mają bardzo ciężki na pewno terminarz, ale widać, że trener Soja nie składa tu broni, bardzo dobrze zespół jest przygotowany i, i, i będą na pewno dalej walczyć do samego końca, będą groźnym przeciwnikiem dla każdego rywala. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję, Szymon. Przełożył mikrofon.
E, witam. E, na początku chciałem pogratulować e, e, drużynie z Krosna, bo postawili nam bardzo ciężkie warunki. A wiedzieliśmy, że to będzie bardzo ciężki mecz. Em, przyjechaliśmy tutaj na, na, na wojnę. A, a jeżeli chodzi o nas, to, to mieliśmy swoje założenia e, przed meczem, które e, trochę nam nie wyszły e, po pierwszej połowie, mm, bo drużyna z Krosna e, bardzo napędzała grę, rzuciła za, za, za dużo e, punktów z kontry. My też e, nie graliśmy swojej obrony, ale, ale po, po przerwie um, porozmawialiśmy sobie e, w szatni, e, wyszliśmy na tą drugą połowę e, skoncentrowani. No i zagraliśmy nasz basket. E, w, poświęciliśmy się w defensie, e, zatrzymaliśmy ich kontrę i dlatego, dlatego e, wygraliśmy ten mecz.
Dziękuję. Jakieś pytania?
Dziękuję życzę.
Sebastian.
Panie trenerze, w Krośnie od kilku meczów pierwsze skrzypce grają Janik i Jasiński. Wyście taktykę jakoś pod ten duet układali?
Oczywiście, że przygotowani na, na, na no nie tego, to, to nie tylko gra Jasiński i Janik, bo cały zespół jest mocny, a każdy ma i mocne strony zawodników i na post-upie, i w penetracji, i w rzutach, i także pod tym względem widzieliśmy, że czeka nas ciężkie spotkanie. Staraliśmy się jak najbardziej ograniczyć, poczynania w ofensywie Jasińskiego i Janika, ale wiadomo, są gracze też, też nie są tu z przypadku, więc grają też dobry basket i, i, i dlatego tutaj zespołowa defensywa, zespołowa defensywa może zaważyć na, na wyniku sportowym, a nie tylko ograniczenie jednego zawodnika i, i dlatego pięciu, w pięciu graczy broniło w drugiej połowie, zdoby, straciliśmy tylko dwadzieścia sześć punktów i to był klucz do zwycięstwa.
Panie Szymonie, tak indywidualnie patrząc, to, to, to waszą siłą jest rzeczywiście zespołowość. Yy, punktujecie bardzo, no to wasza siła chyba jest taka największa.
Tak, tak. W sumie to w nas napędza dobra obrona, bo to w, dzięki, dzięki właśnie temu, że się poświęcamy w obronie, to, to łatwiej nam jest w ataku. I też łatwiej nam się jest potem dzielić piłką, dlatego, dlatego tak ta nasza gra zespołowa wygląda, wygląda na razie bardzo dobrze.
Jak rozumiem, to wszystkie pytania. Cóż.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, witam na drugiej części konferencji prasowej Suzuki Pierwszej Ligi Mężczyzn. Miasto Szkła Krosno, Sensation Kotwica Kołobrzeg. Zwycięstwo drużyny gości osiemdziesiąt cztery siedemdziesiąt trzy. Witam trenera krośnieńskiej drużyny Władysława Soję. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Witam również Dawida Zagułę, zawodnika krośnieńskiej drużyny.
Dobry wieczór, witam.
Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do spotkania.
Komentarz może być tylko jeden. No, w końcówce meczu, gdzie trzeba tak naprawdę pokazać, pokazać, że się gra na tym poziomie i z takim dobrym zespołem jak Kotwica, naszpikowanym supergraczami. My ewidentnie nie, unieli, nie unieśliśmy wagi tej końcówki i powoli zaczęli nam odjeżdżać. Widzieliście sami, jaka była walka fizyczna, dużo takiej gry na, powiedzmy na granicy brudnej gry, no ale tak się gra, jeżeli się walczy o dwa punkty, zwłaszcza z takim zespołem. Uważam, że weszliśmy w mecz nieźle, mieliśmy dużo składnych akcji, zwłaszcza w pierwszej połowie to wyglądało bardzo fajnie. Pchaliśmy piłkę do przodu, z czego zdobywaliśmy punkty. Wiedzieliśmy, że grając w szachy takie, wiecie, na połówce z takim zespołem jak oni, z, myślę, że z najlepszym zawodnikiem ligi na pozycji jeden, czyli Ramonem Nelsonem, no to nie będziemy mieli, mieli, że tak powiem, za wiele do powiedzenia i faktycznie w końcówce do tego doszło, że oni sprowadzili to do takiego, nazwijmy to nieładnie, błota, mocno grali w defensywie, zepchnęli nas do tego, żebyśmy grali wolno i, i gdzieś tam ta piłka na połowie musiała krążyć, co nie było łatwe, bo odcinali wszystkie podania. No i na koniec to doświadczenie, pchanie piłki pod deskę, też wygrali zbiórkę mocno, chodzili, dobijali. Zwycięstwo Kotwicy, no zasłużenie są w tej, w tej trójce. Ja uważam, że to jest e, naprawdę zespół z, praktycznie na każdej pozycji mają zawodnika, który wie, co na niej robić i uważam, że to jeden z faworytów do wygrania tej ligi.
Dziękuję.
Dziękuję. Dawid, tylko jakbyś mógł sobie poprzesuwać mikrofony. Więc jeżeli możesz jeszcze coś dodać do słów trenera.
No, gratulacje dla drużyny z Kotwicy. Oczywiście zgadzam się z wszystkim, co powiedział trener. W ostatniej kwarcie po prostu rzuciliśmy tylko osiem punktów, więc no myślę, że myślę, że to dużo też mówi, jak zagraliśmy końcówkę po prostu, bo do tego momentu mecz był na remisie. Jedyne, z czego tak naprawdę możemy się cieszyć, to że podjęliśmy rękawice i graliśmy przez trzy czwarte meczu z liderem, powiedzmy na równi, ale niestety nam uciekli, co możemy sobie sami pluć w brodę. Cóż więcej mogę powiedzieć? Gratulacje, a my musimy się wziąć do roboty, bo nie możemy już sobie pozwolić na żadne straty punktów.
Dziękuję. Sebastian.
Panie trenerze, to trzeci mecz ze ścisłą czołówką w tabeli. No i drugi, który można było rzeczywiście wygrać, no to takie dość pocieszające jest też, jeżeli plusów możemy, będziemy szukać po tych trzech meczach.
No, no, nie wiem, czy ktokolwiek by stawiał na nas w tym meczu, zwłaszcza po tym, że graliśmy bez Szymka Szymańskiego, naszej podstawowej piątki. Wiecie, jak on odmienił też nasz zespół, że my tutaj stworzymy widowisko, że praktycznie ten mecz będzie przez trzydzieści pięć minut wyrównany i fakty- faktycznie czuliśmy, że możemy to wygrać. Ciężko powiedzieć, że tu jest z czego się cieszyć, no bo na koniec przegraliśmy, a bardzo nam na tym zależało. No, przegraliśmy drugi mecz pod rząd u siebie w domu, to na pewno nie jest fajne i nie jest to prosta sytuacja. Wiadomo, że y, przez te covidowe sprawy nałożyło nam się nam tych meczy strasznie dużo. Właściwie nie trenujemy, tylko teraz gramy. Ciężko się przygotować konkretnie pod zespół. We wtorek już jedziemy z powrotem zagrać z meczem, mecz ze Śląskiem Wrocław, który jest naszym bezpośrednim rywalem w walce o play-offy. No na pewno obejrzymy wideo, bo to też ciężko teraz powiedzieć. Widziałem tam dużo fajnych rzeczy, widziałem walkę, zaangażowanie, tego nam nie możecie odmówić, to na pewno, a na koniec no niestety dwa punkty dla nich i to jest e, smutne.
No ale trener Kotwicy też was chwalił, że w pierwszej kwarcie lepiej wyglądaliście fizycznie od nich, tak jak oni wygrali w środę, a nie wy. No to tutaj w tym kontekście takiego nawału meczów teraz, no to to też jest pozytywne.
Ta grupa, myślę, że jakby były zawody lekkoatletyczne między wszystkimi zespołami, to byśmy mieli duże szanse na zajęcie pierwszego miejsca. To na pewno, ale koszykarsko musimy się jeszcze dużo uczyć, zwłaszcza od takich zespołów jak ten. Uważam, że Ramon Nelson super, Piotrek Śmigielski, no to klasa sama w sobie M V P z tamtego sezonu. Pieloch ciągle biegający, też na nim ciężką robotę wykonaliśmy. Na czwórce Witek Kowalenko, który dzisiaj naprawdę stworzył fajne widowisko, fajną walkę z, z Julkiem Jasińskim i to było takie smaczek tego spotkania. No Mikołaj Kurpisz.
No to są, że tak powiem, gracze, od których gdzieś tam możemy też poprzez obejrzenie wideo i zobaczenie, jak się zachowują, wykorzystać coś dla siebie. No. Atletyzm, no jak widać, nie zawsze wystarczy. Czasem trzeba też gdzieś tam sprytem coś zrobić i ci, ci zawodnicy to mają, my się ciągle tego uczymy. Wszystko?
Dziękuję.